Czołem, czołem, dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na kanale z Rainbow Six Siege. Możecie się zdziwić, co się stało, że teraz nagrywam Siege'a, natomiast byłem ciekaw tego, co deweloperzy z Ubisoftu przygotowali nam na siódmy rok. Tak, kolejny rok, już siódmy Rainbow Six Siege przed nami. Masa czasu, masa przegranych godzin, a że sami deweloperzy mówią, że będzie to najlepszy rok w historii,
Year 7 is huge for us. This year brings a lot of changes that we haven't seen before in the game.
So Siege Year 7 is going to be the most ambitious roadmap that we've ever had. What this means is that we're going to be challenging ourselves to see how we can improve the game at all levels.
to uznałem, że fajnie będzie sprawdzić, co przyniesie nowy sezon i jakie są faktyczne plany Ubisoftu na nadchodzący rok. Dawno o tym nie wspominałem, ale jako że Siege'a dawno nie było, może komuś zrobi się miło, iż znowu się pojawił. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, może bardziej regularnych, tak jak kiedyś, o ile oczywiście będzie mi się wszystko podobało, co w grze się znajduje, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, wtedy będę wiedział, że Siege was w dalszym ciągu interesuje. Ubisoft zaznacza, iż nadchodzący siódmy rok będzie, tak jak wam wcześniej wspomniałem, najlepszym z największą ilością zmian ogólnie. Ma być to najbardziej ambitny rok w historii gry, z nowymi trybami gry, z nowymi mapami w końcu oraz standardowo z nowymi operatorami dodawanymi co sezon. Ubisoft chce ulepszyć grę na wszystkich możliwych poziomach, jednocześnie sprawiając, że silnik gry oraz wszelkie kwestie techniczne, których nie widzimy na pierwszy rzut oka, były lepiej dostosowane pod aktualne siege'owe potrzeby i aktualne problemy wynikające z ciągłymi zmianami w grze, które wiążą się z tym, iż tytuł ma już 7 lat. Zerknijmy sobie najpierw na roadmapę, a później opowiem wam w detalach po kolei co i jak, oczywiście włączając to nadchodzący sezon, który będziemy mogli pobrać już we wtorek 15 marca. Rok siódmy wsparcia będzie składał się standardowo z 4 sezonów. Najpierw udajemy się do Japonii, w drugim sezonie do Belgii, sezon trzeci to Singapur oraz ostatni sezon czwarty Kolumbia. W pierwszym sezonie dostaniemy nową mapę, nowy event oraz nowy tryb do playlisty arkadowej. Zostaną również wprowadzane pierwsze zmiany w związku z tym całym systemem reputacji, o którym kiedyś było bardzo głośno. Pierwszy sezon wprowadzi różnego rodzaju zasady w stosunku do osób, które po prostu griefują, przeszkadzają w rozgrywce umyślnie oraz walą disconnecty za każdym razem. Do tego konsole otrzymają możliwość zerknięcia na powtórkę swojego meczu, coś co już na PC jest od jakiegoś czasu. Natomiast ogólnie na wszystkie platformy wchodzi możliwość zmiany atakującego, tak zwany Attacker Repick oraz Team Deathmatch, nowy tryb gry, który wbija do Siege'a na stałe. I jest to coś, na co czekam praktycznie od momentu, gdy wyszedł, nie wiem czy pamiętacie, osobny tryb gry w jednym z eventów, właśnie który polegał na tym, że po prostu Strzelaliśmy się na karabiny. Było to mega przyjemne, mega fajne i wydaje mi się, że w Siege'u również odnajdzie się ten tryb bardzo, bardzo dobrze. I tutaj się na chwilkę zatrzymamy, bo zerknijmy teraz na operatorkę, która już w nadchodzącym sezonie Demon Veil zostanie nam ukazana. Pani jest obrońcą, nazywa się Azami, jest wyposażona m.in. w broń Kapkana 9X19 SVN, czy też shotgun ACS-12. Jest to operator 2 na 2, a jej specjalna umiejętność to tak zwana bariera Kiba. Jest to zmodyfikowane kunai, które po rzuceniu przyczepia się do powierzchni i uwalnia substancję, która najpierw rozchodzi się na boki, a potem twardnieje, tworząc kuloodporną zaporę blokującą luki w obronie. Nie wiem jak wam, ale mi to odrobinę przypomina niektóre mechaniki m.in. z Rainbow Six Extraction. Konkretnie mówię tutaj o tych takich spowalniających glutach na podłodze, mimo że w Extraction one spowalniały, a tutaj jednak blokują nam całkowicie wizję, kiedy już to tworzywo czy cokolwiek, co z tego noża wychodzi, stwardnieje. Natomiast to taka luźna sugestia tylko. Bariery te, które się tworzą, są kuloodporne, więc nie rozwalimy ich po prostu w nie strzelając, natomiast wszelkie ładunki wybuchowe, tak jak drony Floresa, czy też Zofia, czy też Ash, już tutaj zrobią robotę, pozwolą nam tej bariery się pozbyć. I o ile sam pomysł możliwości tworzenia pewnego rodzaju przejść, kątów, czy ogólnie podejścia do geometrii map, do bycia kreatywnym w tej operatorce jest chyba największy z pozostałych. Możliwość tworzenia, edytowania praktycznie pewnego rodzaju miejsc na mapie jest mega, mega fajny i mega, mega ciekawy. O tyle ciężko mi sobie, kurde, wyobrazić, że jestem operatorem, który rzuca jakimś magicznym nożem i z tego magicznego noża nagle robi się beton o, nie wiem, promieniu 2 metrów, przez który nic potem nie widać. Oczywiście Rainbow Six Siege aktualny, nowożytny, to w żaden sposób nie jest prawdziwość. Natomiast wszystkie inne gadżety, tak jak chociażby tarcza Goyo, która swoją drogą jest zmieniana, Goyo nie będzie już miał tarczy, tylko sam ładunek. To wszystko dawało taką namiastkę może lekkiej rzeczywistości. Generalnie czuło się, że ci operatorzy i ich umiejętności specjalne mają szansę takiej realnej bytności. W tym konkretnym aspekcie jest to już udziwnione na 100%, natomiast sam zamysł, sam pomysł, sama kreatywność tutaj wydaje mi się, że Azami ma na naprawdę jednym z lepszych poziomów, chociaż samo podejście do tego lore i tego noża średnio mi się po prostu podoba. Jeżeli chodzi o same zmiany w balansie, to poza zmianą Goyo również zmiany doczeka się Echo oraz Mozzie. Od teraz drony Echo oraz Moziego będą mogły przebywać na zewnątrz 10 sekund, by odpowiadało to czasowi, po którym kamery tracą sygnał. Wiąże się to bezpośrednio z tym, że od teraz wyrzucane kamerki, czyli cyklopy, czy też oka zła maestra, i kuloodporne kamery będą traciły sygnał właśnie po tych 10 sekundach. Nerfa doczekała się również stacja Kona Thunderbird, bo będzie teraz leczyć wyłącznie graczy mających mniej niż 100% zdrowia. Wydaje mi się, że całkiem fajną zmianą jest również całkowite zuniwersalizowanie wszystkich celowników kolimatorowych, holograficznych, czyli tych z powiększeniem razy 1. Od tego sezonu będzie można po prostu korzystać ze wszystkich celowników na każdej broni z powiększeniem 1. No i w końcu jakaś nowa mapa, tak zwane szmaragdowe równiny, która bardzo, z zewnątrz przynajmniej, przypomina mi Uniwersytet Bartlett. Nie wiem, czy pamiętacie, była kiedyś taka mapa. No ale zobaczymy, jak się nią będzie grało. Natomiast naprawdę cieszy mnie to, że w końcu jakaś nowa, nowa zawartość, jakieś nowe miejsce się pojawia. To jest taki troszkę Bartlett z willą połączony, przynajmniej jeżeli chodzi o zewnątrz, te wszystkie cegły i tego typu rzeczy. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne i ciekawe easter eggi. To były najważniejsze informacje, jeżeli chodzi o sezon pierwszy, przypominam, od 15 marca, natomiast wiele również zmian czeka nas w kolejnych drugim, trzecim oraz czwartym sezonie. Idąc po kolei, sezon drugi przyniesie nową mapę do trybu Team Deathmatch, który zostanie wprowadzony już w nadchodzącym sezonie. Znowu nowy event, znowu nowy tryb arkadowy. Kolejne zmiany związane z reputacją graczy, konkretnie mowa o tych wszystkich, którzy lubią sobie za często postrzelać do swoich. No i to, na co czekamy praktycznie od wielu, wielu lat, czyli strzelnica, gdzie będzie można sobie poćwiczyć, ewentualnie posprawdzać różnego rodzaju dodatki, bronie, co i jak się zachowuje. Od sezonu drugiego, jeżeli chodzi o graczy konsolowych, nastąpią zmiany, jeżeli chodzi o możliwości personalizacji aima, czułości, różnego rodzaju nowe presety inputów, czy też w końcu możliwość zmiany FOVA. Sezon trzeci, singapurski, to druga nowa mapa w tym roku, kolejny event, kolejna mapa do arkadówki. W sezonie trzecim dodadzą możliwość reportowania graczy na bazie powtórek, co może być bardzo, bardzo rewolucyjne, nie wiem, ale na pewno dobre i brakujące do tej pory. Oraz chyba największa zmiana, jeżeli chodzi o taki core ekosystem, czyli nowe, zrewolucjonizowane Rankedy 2.0. Od sezonu trzeciego rankedy będą wyglądały w taki sposób, że wszyscy gracze będą zaczynali od miedzi, od rangi miedź i będziemy po prostu szli wyżej za każdym razem, jak będziemy wygrywać. Będziemy mogli zdobywać kolejną, kolejną rangę oraz nagrody przypisane do tychże rang. Sezon ostatni, czyli kolumbijski, ma wprowadzić crossplay oraz cross-progresję. Każdy sezon będzie zawierał w sobie Battle Passa, z każdym sezonem również będą dokonywane pewnego rodzaju poprawki wynikające z balansowania postaci, na przykład Thatchera, Zero czy też Bandita, co już zostało wspomniane. Do tego poza Battle Passami będzie można kupić dodatkowo standardowo, jak to bywało kiedyś, przepustkę sezonową na cały siódmy rok, albo w wersji standardowej, albo w wersji premium.
Jeżeli chodzi o mnie, ja osobiście bardzo tęsknię za tym całym klimatem siege'owym, który przeżywałem jakoś bardziej x lat temu, gdy były przecież chociażby babskie taktyki, gdy nagrywało się jakieś śmieszne filmy z chłopakami. Troszkę ten Siege się przejadł, nie jest to nic dziwnego, nie jest to też poniekąd troszkę wina samej gry, tylko po prostu zmęczenia materiału. Chociaż nie ukrywam, że ten Siege jakoś tak w pewnym momencie też ogólnie chyba jako sama gra i jako Ubisoft osiadł. Troszkę brakowało jakiegoś pomysłu, jakiegoś konkretnego celu, jakiegoś konkretnego kierunku. Zobaczymy, jak to będzie w przypadku roku siódmego. Zobaczymy, czy ta ilość graczy w końcu na Steam Chartsach się podniesie. Jak na razie od dłuższego czasu tendencja jest raczej zniżkowa. Wiele osób jednak w Siege'a przestało grać z przeróżnych powodów. Zobaczymy, czy rok siódmy i czy pierwszy sezon z Azami z Japonii, po raz kolejny zresztą operator z Japonii, będzie mógł w tym kierunku coś naprawić, sprawi, że więcej osób po prostu do Siege'a wróci. Ja na pewno ten pierwszy sezon sobie sprawdzę, troszkę sobie pogram, a co będzie później, zobaczymy. Dajcie mi oczywiście znać, czy wam się to wszystko podoba, czy wy graliście, czy będziecie grali, czy gracie cały czas. Pamiętajcie, Kromka gada, radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.